Dobra.
Siemaneczko, z tej strony Miedza, jest dzisiaj u mnie pan Piotr, Cezik, 30 tam jest.
Elo. Siema.
O, ja co jedzie, ale to jego nie nagrywam. Także tego, nagrywamy dzisiaj zbiór siana. Nie szarp tą kamerą dobrze, tak ładnie nagrywaj. Zbieramy dzisiaj sianko, dziadzia wyrżnął, ładnie będzie wszystko nagrane, mam nadzieję. No to bierzemy się do pracy. Oni będą ładować, ja będę pojeżdżał. Krótka historia moich palców. Uciąłem sobie kawałek tego palca, też działają. 30 mogę już jeździć. Także tego, bierzemy się do pracy.
So good.
Dawaj.
Tam nagrywaj też, jak zbierają sianko i tam wszystko tam nagrywaj.
Dobra.
Ja tyle. Na fajny dymek leci.
Jesteś spoko.
Przygazówka z czwórki? Nie?
Ale to może lepiej by
No to jest zarąbiste sianko. Ile ono leżało? Od soboty. No. Ale ładnie, to ładnie. No. No, to też się liczy.
A chodzi 30.
Co?
Chodzi fajnie 30.
To jest ciapek, to jest ciapek. Dzień dobry!
Siadaj mała, opróżnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to oszczędzą idzie wszystkim subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda, to Lubi każda napalona gąska.
Dziadek mówił, że radio połamie.
Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby. Pamiętam nasz pierwszy raz, zobaczyłem ją na giełdzie. Znajomy handlarz mówił, wiesz, lepszej nie będzie. Tłumaczył, że pierwszy właściciel jeździł tylko z górki, a jak ja nie wezmę, zostawi ją dla córki. Tak, z łatwością wyprzedza Mercedesy, stworzona dla ludzi, którym bardzo się śpieszy. Lala, to nie to, że się przechwalam, bo mam w sobie dużo czasu, ale lubię zapierdalać.
Jakby to możesz głośnik mi nie podgłośnić.
To mój to magnes, biorę wszystkie ładne.
Trochę powinno być głośno.
Nie przesadzaj, czasem trafi się partner. Oj tam, oj tam, o gustach się nie gada. Jeden lubi bułeczki, drugi córkę piekata.
Tutaj u pana Piotra mimo.
Przestańcie się pedała. Nie ma co ogólniać, kocham ten od gazu, nienawidzę tego od hamulca.
Ale to jest zapach
Dorzuć się na wachę, baby, bo ten samochód nie jeździ na H2O. Moja Honda szybsza niż wygląda. Siadaj mała, opróżnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to odkręcą ci się tryski od subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi każda napalona gąska. Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby. Kiedy mówią o kimś na mieście, to mówią o mnie i o tej Hondzie, to mój feeling Baku. Wszyscy wiedzą, że nie jestem brzydkim chłopcem. Każda się pcha tu, jakby była jej chłopcem. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do Hondy, przewiozę wasze tyłki. Gumki, stringi, kolczyki i spinki giną po prezentach na pustyni singli. Nigdy nie kupiłbym sobie Forda, bo jak masz Forda, to nie jesteś dobra morda. Alfa Romeo? Nie, nie jestem romantykiem, jak masz Alfa Romeo, bijesz pionę z mechanikiem. Renault? Kiedyś byłem z Ireną, miała przepalone styki i paliła jak smok.
Niedawno wyszły filmiki, jak MTZ-cikiem sobie do lasu z Jośkiem jechaliśmy.
Każdy Hondy mi zazdrości, jak ci się nie podoba, to pierdol tyłek wątki.
Właśnie Josiek miał być jeszcze dzisiaj, ale on by pewnie kamerował albo coś, bo on nie lubi się pokazywać.
Moja Honda szybsza niż wygląda.
Jeszcze nigdy nie był nagrany. Dobra, teraz
Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to
Halo, halo.
pojedziemy o tędy.
Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi każda napalona. Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby.
Weź mi tego grita.
Pan kameruje? Nie mam pytań.
Moja Honda szybsza niż wygląda. Siadaj mała, opróżnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to odkręcą ci się tryski od subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi każda napalona gąska. Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby.
Kurde, grzyweczkę mi rozwiało.
Staram się nie chodzić pod tego światła.
Jak dla mnie magia totalna. Pulstacja FM, kanał Energy Drink. I cały czas zachęcam, przysyłajcie pozdrowienia, zapraszajcie znajomych. Tylko teraz, tylko tutaj, no taka pompa. Jaka? Jaka? No taka, no. <laughs> Pulstacja FM, kanał Energy Drink, Gucio. Jak najbardziej gramy.
Jak się popieści, to się zmieści.
Jedziemy teraz właśnie w stronę kamerzysty.
Panie!
So you say you're giving up. I will not beg you to come back. Just leave, and I will stay.
Co powiesz, Cezik?
Mastina, pozdro dla mojej siostry Anny.
If you
O reszcie wiem, już powinno być lepiej. Teraz pozdrawiam ja was gorąco, siostrzyczki. Ho, ho, od Kiślu, nie? Z zaproszeniem jeszcze raz na czat enutkowy, pulsacyjny. Oh yeah!
Spokój, kurde, łapię, aby żeby załadowane było.
Proszę bardzo, mistrz kierownicy.
Kogut! Pan na styk robiony. Nie, chodź! Ja nic nie miał porządku. Chuj masz maszynie zestawą znowu. Jebać numerki w momencie.
DJ Gucio.
Jest pięknie.
Martin Garrix to muzyczne odkrycie minionego roku, bez dwóch zdań. Ten młody 17-letni DJ i producent z Amsterdamu utworem Animals namieszał na muzycznej scenie jak nikt inny.
Ole, ten leci, nagraj, nagraj, nagraj.
Jego wyjątkowe brzmienie uczyniło go naprawdę mega gwiazdą. Idąc za ciosem bywał raperem Wizard, który ma aspiracje na powtórkę z rozrywki, sami przyznacie.
No, ale kurde, tak się daje światło takie robi. No, ale ten czwarty, zajebiście ten czwarty kurem wyglądają.
I jak zwykle, moi kochani, w nowym roku Energy 2000 zaskoczy was bookingami świetnych artystów,
A jeszcze jak jest czarny tego, kola.
wypasionymi imprezami. No i pokrótce oczywiście przedstawimy harmonogram najbardziej atrakcyjnych imprez, których nie możesz przegapić w naszych klubach. Jeśli coś pominiesz lub nie usłyszysz, resztę naturalnie sprawdzisz na naszych oficjalnych profilach. I także na stronie internetowej www.energy2000.pl.
Naklejcie.
Na pewno po raz kolejny zobaczymy i usłyszymy na naszych scenach duet Rimandi i Manuel. Dla tych, którzy lubią troszkę mocniej, Paweł MC Renegade i wielu, wielu innych. Śledźcie, moi drodzy, to, co się dzieje w naszym klubie. Warto. Niesamowita historia 17-latka z Amsterdamu, który okupował przez długie tygodnie prestiżowy Beatport swoim singlem Animal. Jako 14-latek kończy szkołę, ucząc o podstaw produkcji. Rok później robi grube remiksy dla Iglesiasa i wielu, wielu innych. Następnie już pod skrzydłami Spinnin' Records z DJ-em Santano.
Gosiek jedzie!
Marzenie.
Oddaj się z kadru.
Single wydawane od wytwórni Tiesto, to musi być sukces. A tak przy okazji Martin Garrix, najmłodszy DJ, który zagrał w słynnym klubie Prisoner na Ibizie. Dziś dla was w mashupie Marka Rossi.
Nie rozwal tego sprzęgła.
Ja znam bieg, spokojnie.
LS prezentują DJ Tomek i DJ Hubertus. Hubertus, Hubertus.
A tak przy okazji dla wszystkich właścicieli smartfonów mamy dobre wiadomości. Już wkrótce oprócz naszej strony Flash rusza równolegle strona HTML.
Spokojnie.
Zaglądnijcie na www.energy2000.pl.
Gośka bardzo nie nagrywaj.
No staram się, ale nie widać go, w cieniu stoi.
On nie chce być nagrywany i to by było od nowa filmik nagrywać. Ktoś dzwoni, dobra, odwróć.
No i pamiętajcie także, że wielkimi krokami zbliża się otwarcie nowej Energylandii. Dokładnie w Zatorze. Największy park rozrywki w Polsce. Więcej na www.energylandia.pl i na oficjalnym profilu naszego Facebooku.
Mama dzwoni.
Energylandia to będzie park prawdziwego zdarzenia.
Dobra, jak zadzwoni, to sobie odbiorę.
Śledźcie postępy.
Dobra.
Hej, mam wobec ciebie plany, usiądź obok, zostań jakiś czas.
Dobra, Cezik, wejdziesz na ten, na bus.
Jesteśmy całkiem sami, nie ma tu nikogo oprócz nas. Ucieka czas, a taka noc będzie w życiu tylko raz.
Dzwoni czy nie dzwoni? Dobra. Będzie dzwoniła, to mnie wołaj.
Dobra. A będziesz słyszał.
A niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa nic nie zmienią, nas żadne, jest mi wszystko jedno, naprawdę.
Odsuń się, Pało.
Kiedy czasem niebo traci blask, niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekam z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Ej, ziom.
Hej, nie wiem, co będzie z nami, nie wiem, jak Z tobą będzie nam. Nie martwię się to na nic, tylko z tobą umiem milczeć tak.
Proszę powiedz coś, przywitaj się.
Więc nie mów nic, bo słowa są dzisiaj niepotrzebne nam.
Weź już. Chwilą wstałem, człowieku, tak mnie zwaliło. Młody lepiej zbiera.
Zaufaj mi i ze mną chodź.
Młody lepiej tak
Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią. Nas żadne, jest mi wszystko jedno. Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask, niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią.
Dziadek mówi, że jedzone kolację. Nie wiem, co jest ona tam.
Tak sądzę, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Ale ja.
Tak, tak. Już jeszcze gorzej.
Bo
Ej,
no?
Tak.
O!
Tak.
Ręczny!
Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią. Nas żadne, jest mi wszystko jedno.
Masz ty talerz!
Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask, niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią.
A nie. Ale my osiem tak
Tak sądzę, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Ja też swoje.
Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią. Nas żadne, jest mi wszystko jedno. Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask, niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Bardzo spokojnie.
Niech się ludzie śmieją.
To norma, że masz te śruby pogubione?
Co?
W szkole masz śruby pogubione.
Tak, zaraz jak to kręcę.
W siódmym niebie byłem, chociaż nagrzeszyłem, dalej nie liczyłem, bo się pomyliłem. W siódmym niebie byłem, chociaż nagrzeszyłem, ona była przy mnie blisko i ja sypie.
Dobra, ujęcie ze środka. Siadajcie teraz.
Panie.
Ty jeszcze nie, a ty jedziesz.
Ja se siądę tu.
Ty mnie.
Masz.
Ja daję wyprawa na sianko.
Panie. Jademy, Cezik.
Nie nagrywaj mi aby ciotki.
Dobra.
Ej, tylko ej, nie uciekaj ten.
Josiek.
Nie uciekaj, Jasiek!
Ja będę się z nami ścigał.
Jak tam chłopacy?
Ile minut już filmik?
18:30.
Dobra.
Cicho. Dobra, wyjdzie.
Nie.
O kurde. Dobrze jest. Okej. So good.
Ale buja.
Jak tam chłopacy?
Powiedz coś o życiu swoim.
Jest chujowe teraz, ale no cóż. Live. Maja, jak to jest? Spokojnie, spokojnie.
O kurwa.
Ej! Same
Weź się kurwy na drodze.
No.
A ja?
Odsuń się, Paweł.
Siema ludzie!
No panie.
O kurwa!
Dzięki.
O kurwa! Tyle koni tu, dobra.
Do widzenia wam, ludziska. Mówi ja, Miedza, pan Piotr, no i Cezik.
Cześć, kurwa.